Po czym poznać, że kobieta kocha cię głęboko? Chociaż czyny mogą mówić głośniej niż słowa, wybrane przez nią słowa mają moc ujawnienia ukrytych warstw jej uczuć. Dołącz do mnie i odkryjmy sześć kluczowych zwrotów, które kobiety wypowiadają, gdy ich miłość do ciebie jest szczera i głęboka. Zostań do końca, bo szóste zdanie może cię zaskoczyć. Zanim zagłębimy się w szczegóły, porozmawiajmy o tym, dlaczego słowa mają znaczenie. Psychologowie często podkreślają znaczenie komunikacji werbalnej w związkach. Słowa nas łączą, pomagają zrozumieć siebie i wyrazić emocje. Kiedy kobieta naprawdę cię kocha, staje się twoim największym fanem. Słyszenie jej słów, wierzę w ciebie, jest potężnym wskaźnikiem jej pewności siebie i wiary w twoje umiejętności. Widzi twój potencjał, nawet jeśli w siebie wątpisz. Dlaczego to jest ważne? Zdaniem ekspertów od związków poczucie wsparcia w związku zwiększa intymność emocjonalną i buduje mocny fundament. Ich wiara w ciebie nie ogranicza się do twojej kariery i celów. Chodzi o to, kim jesteś jako osoba. Miłość polega na towarzystwie, a kiedy kobieta kocha cię głęboko, okazuje to poprzez gotowość do wspierania cię. Wyrażenie, jak mogę ci pomóc, pokazuje, że zależy jej na twoim dobrym samopoczuciu i chce być przy tobie w trudnych chwilach. To sformułowanie odnosi się nie tylko do praktycznej pomocy, ale także do dostępności emocjonalnej. Mówi ci, że nie musisz stawiać czoła życiu samotnie, że ona jest przy tobie. Docenianie jest jednym z podstawowych filarów zdrowego związku. Kiedy mówi doceniam cię, pokazuje, że docenia twoje wysiłki, bez względu na to, jak małe. Niezależnie od tego, czy chodzi o naprawianie czegoś w domu, czy po prostu bycie przy niej, ceni to, co wnosisz do jej życia. Badania pokazują, że wdzięczność wzmacnia relacje poprzez zwiększenie satysfakcji emocjonalnej. Więc następnym razem, gdy powie ci, że cię docenia, pamiętaj, że to jego sposób na docenienie cię. Bezpieczeństwo to jedna z najgłębszych emocji, jakie można odczuwać w związku. Kiedy kobieta mówi ci, czuje się przy tobie bezpiecznie, wyraża swoje zaufanie i bezpieczeństwo emocjonalne. Oznacza to, że czuje się przy tobie bezbronna, bez obawy, że zostanie osądzona. Bezpieczeństwo emocjonalne jest podstawą miłości. Tworzy przestrzeń, w której oboje mogą dzielić się swoimi najgłębszymi lękami i marzeniami. Jeśli ci to powie, będzie to dowód siły waszej więzi. Miłość to praca zespołowa, a kiedy kobieta kocha cię głęboko, zostaje w tym na dłuższą metę.
Powiedzenie razem sobie z tym poradzimy to jej sposób na przypomnienie ci, że jest twoim partnerem w każdym tego słowa znaczeniu. Relacje rozwijają się dzięki wspólnym celom i wzajemnemu wsparciu. To zdanie sygnalizuje jego zaangażowanie w pokonywanie z tobą wyzwań życiowych, bez względu na to, jakie one są. Może się to wydawać oczywiste, ale jest niezwykle głębokie, gdy mówi: kocham cię za to, kim jesteś. Nie tylko rozpoznaj swoje mocne strony, ale także zaakceptuj swoje wady. To bezwarunkowa miłość w najlepszym wydaniu. Psychologowie nazywają to miłością akceptacji, która skupia się na docenianiu partnera za jego autentyczne ja. To jedno z najpotężniejszych wyrażeń, ponieważ pokazuje, że cenisz prawdziwego siebie. Teraz, gdy znasz już sześć zwrotów, porozmawiajmy o tym, jak możesz na nie odpowiedzieć. Pamiętaj, że miłość działa dwukierunkowo. Kiedy otworzy się tymi szczerymi słowami, poświęć chwilę, aby docenić jej wrażliwość i odwzajemnić ją własnymi uczuciami. A więc masz to sześć rzeczy, które powie kobieta, gdy bardzo cię kocha. Słowa mają moc zbliżania nas, uzdrawiania i wzmacniania naszych więzi. Jeśli słyszysz te zwroty od kobiety w swoim życiu, cenij je, ponieważ pochodzą bezpośrednio z jej serca. Jeśli ten film był dla ciebie przydatny, nie zapomnij kliknąć przycisku Lubię to i zasubskrybować, aby dowiedzieć się więcej o związkach i ludzkich zachowaniach. Powiedz mi w komentarzach, które zdanie najbardziej do ciebie przemawia lub czy słyszałeś je już wcześniej. Do następnego razu dbajcie o siebie i pielęgnujcie swoje relacje.